dwudziestego ósmego czerwca w filii Książnicy Beskidzkiej w Bielsku-Białej otwarto Czeskie Centrum Informacji i Edukacji, którego głównym zadaniem jest przybliżanie bogatej i fascynującej kultury naszych południowych sąsiadów, a także umacnianie współpracy polsko-czeskiej.
Jesteśmy z jednej strony bardzo bliskimi sąsiadami, z Czechami, ze Słowakami i wydawałoby się, że tak wszystko sobie dobrze wiemy, ale okazuje się, że jesteśmy blisko, ale z drugiej strony jesteśmy bardzo daleko. Stąd nasz pomysł, aby również poprzez nasze działania, które, które były możliwe oczywiście najpierw dzięki zdobyciu środków w ramach projektu i grantu ze środków unijnych w ramach współpracy transgranicznej, zrealizować taki pomysł. Temat czeski od kilkunastu lat był obecny w naszych działaniach, dzisiaj w rozszerzonej, większej formie.
Chcemy tutaj stworzyć takie czeskie centrum, tak jak sama nazwa mówi, informacji, edukacji. Ta informacja jest szeroko rozumiana, nie tylko informacja kulturalna, nie tylko literatura, ale również informacja biznesowa w przyszłości, informacja turystyczna. Nawiązujemy współpracę z licznymi ośrodkami e, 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 turystycznymi, kulturalnymi w Republice Czeskiej. W tej chwili jesteśmy na etapie podpisywania umów partnerskich. Będziemy starali się, żeby również tutaj była oferta, z której będą mogli skorzystać mieszkańcy.
trzeciego września odbyło się spotkanie autorskie z jednym z najbardziej cenionych czeskich poetów.
Jsem se sem, já pocházím z města, nebo oba dva s Ivetou pocházíme z města, bydlíme kousek od Vítkovických železáren.
Petr Hruška wszystkim zgromadzonym w centrum odczytał swoje wiersze.
Palivo. Vezmeš piliny, co zůstaly po stromech, smícháš s dávno vyjetým olejem, přepáleným tukem, nevysvíceným petrolejem a narveš to do prázdných pet lahví se vztekem na celé vyrabované město, na celý vybrakovaný život, zavřeš a v prosinci házíš do kamene.
Pomysłodawcy centrum postawili sobie za cel umożliwienie wszystkim zainteresowanym kontakt z czeską kulturą. Cel ten jest realizowany poprzez spotkania, prelekcje, wystawy i imprezy o charakterze turystycznym. O oprawę muzyczną spotkania zadbała Iweta Ellerowa, wokalistka, kompozytorka i życiowa partnerka poety.
O twórczości Hruški mówi się, że jest pozbawiona zbędnych ozdobników i lirycznych dekoracji, a dotyka tego, co dotyczy każdego z nas. Inspiracją dla poety jest życie codzienne. Poezja zaś musi ekscytować, niepokoić i burzyć zastany ład.
Ale kdybych měl přece říci, co, si, co od poezie očekávám, tak především, aby vzrušovala, aby rozrušovala, aby člověka znepokojovala, aby mu rozházela všechny jeho ustálené pořádky a učinila ho otevřeným k životu, aby, aby ho ten život, aby mohl před životem žasnout, aby mohl být životem fascinován.
Przede wszystkim oczekuję od poezji, żeby wzruszała, żeby wzburzała człowieka, żeby z nim budziła jakieś emocje. Poezja jest tutaj według mnie po to, żeby burzyła zastany porządek, który wokół nas jest.